O, ja jutro na badania jadę.
Jakie?
Techniczne.
I co myślisz?
Nic nie myślę.
Myślałem, że na inne.
Ale samochodu czy twoje?
Nie no, samochodu.
A jeśli chodzi o samą specyfikację, to przybliży mój... Halo, halo, dzień dobry dla wszystkich. Z tej strony Kamil i
Ja nie Kamil i dwa.
nadajemy prosto ze studia Trek Warszawa. Dzień dobry dla wszystkich tele-YouTube'widzów najlepszych. Dwa bliźniacze, bliźniacze nie, ale podobne,
Jedno jajowe też nie i nie bliźniacze.
ale fajne rowery elektryczne. Mało tego, w miarę tanie jak na dzisiejsze czasy, w których jesteśmy. I patrząc na ceny tych topowych producentów, czyli Cannondale, Specialized, Trek, Giant i jeszcze tam inne marki, to ta oferta... Oby jak bracia bliźniacy. To ta oferta wydaje się być naprawdę ciekawa, ponieważ zaczniemy od tego, co powodowało Trekiem, żeby zbudować taki rower, to przede wszystkim zbudowanie roweru, który będzie kosztował lekko ponad 10 tysięcy złotych.
Chociaż ja nie wiem, co powodowało, ale to przejdziemy zaraz do tego, co bliżej mnie stoi.
Przyjdziemy. FX Plus, czyli rower elektryczny na kole 28 cali, zwał jak zwał, na 700 z wbudowanym akumulatorem, silnikiem oraz nowy Dual Sport i tutaj możemy zdradzić.
Mordercy zabili DS-a.
Tak, generalnie podpowiedź jest taka, że Dual Sport Plus może nam o czymś mówić i coś sugerować. Ale co, bo jak będzie wyglądał nowy Dual Sport, to jeszcze nie wiemy.
Ta, nie wiemy.
Tak jest. Ale opowiedz proszę, my friendzie, o tym i o tym rowerze, bo one są naprawdę bardzo do siebie podobne technicznie.
One są takie same.
Czyli?
Czyli tak naprawdę to są elektryki do takiej jazdy typowo miejskiej, komutery. Dobrze mówię? No.
A mało tego, jak ja sobie czytałem specyfikację tych rowerów, to mi się wydaje, że jest to rower elektryczny, ale taki trochę hybrydowy.
Gibryda.
Tak, a już tłumaczę dlaczego. Samochód hybrydowy ma silnik spalinowy i może przejechać na napędzie elektrycznym ileś dziesiąt kilometrów, zazwyczaj niewiele.
40 pewnie albo 60.
To jest rower hybrydowy, tylko z tego względu, ponieważ ma stosunkowo małą baterię, trzeba użyć tych słów i nie czarować, że 250 pojemności to jest dużo, bo nie jest wcale dużo, ale zasięg tych rowerów to jest około 56 km plus minus. Mało kto z nas dojeżdża do pracy 30 km czy 40 km, aby mu ta bateria nie starczała.
Ze strony.
Wracając do domu, tak jak samochodem elektrycznym trzeba go codziennie ładować, tak samo ten pojazd elektryczny trzeba codziennie ładować.
No tak.
I tutaj znowu idziemy, że Trek bardziej szuka troszeczkę niszy w połączeniu pomiędzy super mocnym rowerem elektrycznym a rowerem zwykłym, obniżając masę, ponieważ ten rower wiesz ile waży?
17 coś.
Około 17 kg, co jak na rower elektryczny jest bardzo dobrym wynikiem, ale jest to okupione niestety słabszymi parametrami jazdy, ponieważ 50...
On ma 40 Nm tylko.
Tak, więc jest to rower, miejski, bo FX jest na kole 28,5, jest w pełni wyposażony, błotniki, bagażniki, podpóraki, a Dual Sport,
On też wychodzi jako miejski i jest gołym rowerem.
ale czym się różnią?
Kołem. Ten ma małe koło, 27,5.
I średnie.
Dobrze, średnie, ale podejrzewam, że te też będą w wersji EQ.
Ekip, tak. Equipment, czy zwał jak zwał, ale różnica między nimi jest taka, że jest to rower stricte na ścieżki rowerowe, a tamten jest stricte na ścieżki rowerowe plus jakieś parki, ewentualnie małe, drobne piaski.
No tu większy balon, to będzie lepiej dziury wybierał.
Tak jest. Tutaj wejdzie najszersza opona 50, tam wejdzie jeszcze szersza. A jeżeli chodzi ogólnie o budowę i o pomysł, to ja nie wiem, pomysł nie wydaje się być zły, bo zbudować, jakby to dziwnie nie brzmiało, naprawdę w miarę ich możliwości produkcyjnej, jakościowo świetny rower za pieniądze ponad 10 tysięcy złotych, to nie jest to złe.
Dobrze, ma 9 biegów z tyłu.
Podzespoły na wymianę będą tańsze.
Nie, to więcej możliwości, tak? Bo sobie przerzutkami tiku tiku i pojedziesz, a o 7 albo 8 to zawsze bieg pośredni masz jeden.
Tak. A jak się nazywa producent tego ów napędu?
To jest hiena chyba.
Hejna.
Hejna, hiena. Nazwijmy ją hiena po polsku.
Hejna, hiena. To nie jest śmieszne, Eddie. Tak. I silnik tego roweru jest...
W tylnym kole.
Tak.
Ale i wiesz, jaki jest tu plus? Nie musisz klucza mieć 15, żeby koło wykręcić.
O, widzisz ty.
Tylko imbusikiem tiku tiku i wykręca, zmieniasz dętkę.
Tak, mamy bardzo fajny pilot, który pokazuje nam naładowanie oraz trzy tryby mocy, którą może doładować. A jeśli chodzi o samą specyfikację, to przybliży mój...
<laughs> Ja nie wiem, powiem wam, ale jest jedna, uważaj, jest jedna ważna rzecz w tych rowerach. One mają światło od razu.
Tak, które są zintegrowane razem z akumulatorem.
Też wszystkie, chociaż nie wszystkie elektryki mają, tak. Więc ciągnie prąd z tej bateryjki, co tu jest ukryta w środku.
Tak, ale bardzo fajnie, bo zawsze będziemy widoczni, ponieważ zawsze na włączonym akumulatorze działa komplet oświetlenia przód, tył, ale co też jest warte podkreślenia, wszystkie przewody są estetycznie poprowadzone w ramie, nic tam nie wystaje i dopiero nawet zobacz, że jeżeli idzie,
No co tu... O, ten nie jest w ramie.
bo to jest do hamulca.
No wiem.
No tak, ale jeżeli chodzi nawet o przewód do tylnej lampki, to ona wychodzi dopiero w bagażniku na końcu kawałeczek małego przewodu.
Ja wiem, widziałem. Ale co tu o specyfikacji? No to napęd Altusa, manetki Altusa tak naprawdę 1 na 9, korba znanej marki ProWheel.
Tak, i generalnie jakby nie brzmiało. Oczywiście w latach przedcovidowych Shimano Altus było w rowerach po 2000 zł, dwa z kawałkiem.
Takich rowerów nie ma już, umówmy się.
Dokładnie.
No.
A druga sprawa jest taka, że to jest rower, co by nie mówić, elektryczno-hybrydowy, tak?
Hybryda.
No, elektryk, tylko z małym zasięgiem, o tak może.
Typowo miejski, takie jak samochody takie po mieście, żeby normy spalin, coś tego, ale ma hamulce Promaxy hydrauliczne.
Dokładnie. Czyli spowalniacze.
Ta.
Ale hydrauliczne w miarę to będzie działać na pewno jak do jazdy powłoką antypoślizgową.
I ten ma ugniatacze fajniejsze moim zdaniem.
Tutaj też jest powłoka antypoślizgowa, ale inna. Ale tak szczerze, jak ty, jako użytkownik roweru, taki załóżmy, który jeździ sobie do pracy, do biura, ale co ty w ogóle uważasz, bo to jest kolejny nowy pomysł na jakiś rower.
Ten.
Co ty uważasz, ma to sens czy nie? Ale tak, wiesz, szczerze.
Do jazdy po mieście tak, wokół komina się kręci tak, bo tak naprawdę jak ktoś kupuje elektryka, który ma zasięg 100-120, to i tak do turystyki on się nie nadaje ten rower. Bo w lesie jak się rozładuje, no to nie podepnie go do korzenia nigdzie, nie?
Fakt numer 1 z dzisiejszego filmu. Roweru elektrycznego nie podepniesz do korzenia.
No nie naładujesz go w lesie, nie?
I nie naładujesz go w lesie. Fakt numer 2.
No nie. Taka jest prawda.
Jeszcze jakieś fakty mamy na dzień dzisiejszy?
No fakty takie, że to jest rower taki komuter, jak to teraz ładnie to brzmi, miejski, do otaczania się do pracy i sobie z dzieckiem czy z fatygantką gdzieś pojechać na wycieczkę.
Nie?
Który nie jest ciężkim rowerem i może go sobie wtachać na któreś tam piętro.
Ale? Tak, ograniczenie ma tak jak każdy rower sprzedawany w Unii Europejskiej do 25 km.
Mało mówią, mało.
One szybciej nie mogą jeździć, ale jechać 25 km po ścieżce rowerowej, gdzie są inni użytkownicy drogi, to naprawdę dość sporo jest.
Ja zapraszam do lasu między drzewami, 5 dych polecieć.
I tam 25.
5 dych. Niech zdejmą ogranicznik, niech poleci ktoś 5 dych między drzewami.
No, jeszcze z takich ciekawostek, jak to w rowerze komuter mamy fajne chwyty i one nie są do wymiany, czego byś nie mówił, bo one mają podparcie na tą część dłoni, gdzie kiedyś na fittingu nawet szkolenie miałem, jest udowodnione, że ta część dłoni, przy czym i ta, i prawie każda, jest odpowiedzialna za drętwienie, to tutaj ona jest mocno podparta.
No nie, te akurat są z podparciem. No ty wiesz, że kabel tu u mnie tu wychodzi?
Magia. Zobacz, więc jeśli oni mogli tutaj przewody porobić, to w rowerach szosowych na wyścigach pomyśl, co jest.
Silnik.
I dlatego oni mogą jeździć szybciej niż ty. Tak jest. Dodatkowo FX posiada fajną, w pełni zintegrowaną osłonę z przodu, żeby nam się...
A mój też ma osłonę i też się nogawki nie wkręca.
Tak, żeby nam się gdzieś tam nie pobrudziła nogawka i tak dalej. I co? Ja jakie swoje zdanie mam, nie chcę nikogo nakierowywać. Dajcie proszę znać w komentarzach, czy widzicie sens dla takiego roweru. Ty podsumowując, to już się ustosunkowałeś? Czy ty widzisz sens? Tak jednoznacznie?
Widzę to sens w dużych, generalnie w aglomeracjach miejskich to alternatywa dla samochodu. Bo zaraz porobią zakazy czystego transportu i nic nigdzie nie wjedzie tak naprawdę.
Dokładnie. Dokładnie. A jeszcze patrząc tak naprawdę na cenę, to nie ujmując nic Unibike'owi, bo to jest bardzo dobry produkt, ich rowery elektryczne kosztują podobne pieniądze. Oczywiście mają większe zasięgi i tak dalej, tylko no jakby...
Wagę też.
Waga też, bo Optima, która kosztuje 7800 na dzień dzisiejszy, ma zasięg około 70 km, ale wagę ma 20 parę kilo.
No. No właśnie, to też jest ciekawe.
To może się zrównoważyć.
Plus i minus zawsze da.
Plus, dodatni, bo są plusy ujemne też.
Tak jest. Kochani, będziemy kończyć. Dajcie znać, co myślicie. Pamiętajcie o
Zawsze w kasku.
i dzwonki, subskrypcje i rowery na platformach.
Lajki na platformach i...
Pa, pa! I
O, ten ładniejszy.
bardziej terenowy w tobie dusza wojownika jest. Ten? Ja bym tamten jeździł, bo bym do lasu mógł sobie, do parku mógł.
Nie. Ja ten i do lasu wstawiam opony.
Żonę bym zabrał do lasu.